Dzień dobry. Jest za trzy szósta. Ech, musiałem się położyć w nocy, bo już nie dawałem rady, więc mam cztery godziny snu na koncie. Jeszcze wczoraj odkąd się pożegnaliśmy zrobiłem prawie stówę, ale już dalej nie dawałem rady. Wywracałem się, to w ogóle było bez sensu, także położyłem się, przespałem, ubieram majtki na dupę i jadę dalej. Co może przynieść nowy dzień? Na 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 na. Chryste, co za ujeby. Po prostu gigantyczny tłuczeń wielkości mojej głowy. Nie da się przez to jechać. To jest już ta pora. Pora na Madonnę. Madonna da mi kopa. A wy macie jakiś swój utwór, który, czy album, tak jak ja, album, który wam pomaga? Napiszcie w komentarzach. <laughs> Żartowałem, nic chyba nie piszcie, to nie ten kanał. To nie tu, u mnie nie.
It's all coming back to me. I should have stayed in the light. It's all coming back to me. I never walked from a fight. It's all coming back to me. It was you I was looking for. It's all coming back to me. I came screaming out the door, yeah. I tell you something don't feel right, baby. We're falling down again. I tell you something don't feel right, baby. Are we doing all that we can?
Dojechałem do Głogowa. Zajęło mi to stanowczo za długo niż zakładałem. Zjadłem wszystko i wypiłem wszystko, co miałem. Jestem na Orlenie. Właśnie przyjechał kolega. I idę zaraz, będę jadł. Nie wyjadę stąd, póki się nie najem i nie uzupełnię zapasów. Oaza. Jak mawiał wielki wieszcz, syn ziemi głogowskiej, Gracjan Roztocki: Głogów, Głogów, piękne miasto. Głogów, Głogów, dobry jak ciasto.
It's not making sense to me. Do they think that we can't think? They expect us to bend the knee, but we are lions pushed to the brink.
<laughs> Asfalt. Ale ja już cierpię na paranoidalny syndrom wałowy. Boję się, że zaraz ten asfalt się skończy i znowu się zaczną ujeby trawowe. Ciężko mi się cieszyć tym asfaltem, wiedząc, że zaraz będzie... Co wam będę mówił, sami zobaczycie, co będzie. Z każdym przejechanym asfaltowym kilometrem mój lęk się zwiększa. A rozczarowanie będzie jeszcze większe, wprost proporcjonalne.
Tell you something don't feel right, baby. We're falling down again. I tell you something don't feel right, baby. Are we doing all that we can? I tell you something don't feel right, baby. We're falling down again. I tell you something don't feel right, baby. Are we doing all that we can?
Polecam i pozdrawiam. Piotr Fronczewski.
Fajnie, nie? Super jest. Podoba mi się. Symboliczne. To było totalnie nieprzejezdne. Totalnie! Na bank nie zdążę na prom. Chyba zdążyłem. Chyba zdążyłem.
Super, udało się na prom dostać jeszcze. Rzutem na taśmę. Słońce już zachodzi, zaraz się będę musiał ubierać, szykować nocny sprzęt. Myślałem, że zdążę do przepaku przed zachodem. Nie dziś. No nic, to jedziemy. Plan wygląda tak, że chcę się przespać tu na przepaku parę godzin, cztery, może pięć. No nic, jestem bardzo zmęczony. Miałem mnóstwo kryzysów dzisiaj. Bardziej takich w głowie oczywiście, bo nie szło tak, jakbym chciał. Zmęczenie potęgowało frustrację. Jest dobrze, wszyscy mi mówią, dzwonią, piszą do mnie, mówią, kurde, zajebiście ci idzie, ale ci idzie. No prawda, ale miało iść jeszcze lepiej. Dobra, jadę. Jak na razie płyty premium, więc wygoda. Ciao.